Traktował nas naprawdę jak gówniarzy, nie mamy racji. My wszyscy nie mamy racji, tylko on jest tutaj najmądrzejszy, tylko on ma rację.
A niczym więcej.
Będziemy pamiętali o panu, panie starosto, przy najbliższych wyborach.
Nawiązuje, daje pan kolejną szansę spółce, która nam nie płaci, która stwarza zagrożenie, ponieważ pielęgniarki na oddziale dziecięcym muszą prowadzić dyżury nocne w jedną pielęgniarkę, gdzie jest dzieci kilka, kilkanaścioro. Dla kogo jest to niebezpieczeństwo? Na kim wy chcecie zaoszczędzić?
Bo nawet radni nas poparli. Tylko wam jest tutaj dobrze z tą spółką. Nie wiem, czy musicie udać się do okulisty, nie wiem, ciężko, ciężko, naprawdę. To są takie oczywiście metafory. Proszę pana, naprawdę w tym szpitalu jest źle. Zarzucacie mi, że ja próbuję uprawiać politykę. Zapewniam pana, że nie będę żadnej polityki uprawiał.
Od 6 miesięcy trwa protest społeczny mieszkańców powiatu świdwińskiego sprzeciwiających się polityce prowadzonej przez operatora szpitala w Połczynie-Zdroju. Kilka dni temu mieliśmy okazję wysłuchać stanowiska organizatora protestu, pana Marcina Olenickiego, a w dniu dzisiejszym chciałbym, żebyśmy zapoznali się z perspektywą osób zarządzających powiatem, osób, które biorą odpowiedzialność, znają wszystkie dokumenty i mają możliwość oceny tej sytuacji najbliżej źródła. Dzisiejszym zaprosiłem pana Romana Kozubka, wicestarostę powiatu świdwińskiego, i będę go prosił o to, aby przedstawił nam sytuację szpitala powiatowego w Połczynie-Zdroju i przedstawił nam, jak na dzisiaj kształtuje się bezpieczeństwo medyczne w powiecie świdwińskim. Krzysztof Szewczuk, Rozmowa na temat. Serdecznie zapraszam.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, proszę. Panie starosto, proszę powiedzieć, jak zapatruje się pan na akcję protestacyjną? Rozumiem, że dzisiejszy dzień był dla pana trudny i przyjął pan bezpośrednio protestujących u siebie w gabinecie wspólnie z panem starostą Mirosławem Majką.
Sprawy szpitala, naszego szpitala są sprawami trudnymi. Wymagają ode mnie, od zarządu powiatu dużej dyscypliny, konsekwencji, ale również i spokoju, podejmowania trudnych, potrzebnych decyzji, decyzji nie zawsze popularnych. Także dzisiejszą pikietę, protest, uważam, że każdy w ramach prawa może wyrażać swoje niezadowolenie. Ja również wiem, że Takie niezadowolenie jest w personelu szpitala, bo ten personel może czuć się po prostu zmęczony. Dlatego rozumiem, aczkolwiek uważam, że wiele czynności jako zarząd podejmujemy, również ja, żeby w naszym szpitalu było coraz lepiej.
Czy powiat w momencie, gdyby zarządzał szpitalem, dopłacałby w jakiś sposób jeszcze dodatkowe pieniądze własne? Czy ten kontrakt, który jest, wystarczy w pełni na pokrycie kosztów finansowania tej jednostki powiatowej?
Co trzeba powiedzieć, sięgając do 2007 roku, bo od tamtego czasu zajmuję się sprawami szpitala jako wicestarosta w zarządzie powiatu, to że po restrukturyzacjach podjętych w 2007 roku i wziętym kredycie w kwocie 3 milionów złotych, szpital zbilansował nam się. Działalność tego szpitala za 2007 rok zbilansowaliśmy. Nie przyniósł straty dlatego, że zostały dopłacone w kwocie około miliona złotych pieniądze państwowe i również szpital zaciągnął kredyt w kwocie 3 milionów złotych, chociażby żeby popłacić chociaż część zobowiązań z ubiegłych lat. Ale w 2008 roku ponownie zaczął przynosić straty. W 2009 roku była już to ponownie strata w kwocie ponad 1 milion złotych za roczną działalność.
Czyli rozumiem, że dotarliście do takiego punktu, w którym zadaliście sobie pytanie, co dalej ze szpitalem, czy w dalszym ciągu da się utrzymać szpital i zaczęliście szukać jakiegoś operatora, kogoś, kto mógłby go wynająć, wydzierżawić i nim zarządzać, tak?
Tak.
Czy ta decyzja na dzisiaj z punktu widzenia czasu uważacie była słuszna?
Powiem, że właśnie za 2009 roku to była ta strata ponad miliona złotych i zobowiązania z lat ubiegłych to była kwota około 5 milionów złotych. I właśnie w 2009 roku, wiedząc, że szpital takim wynikiem finansowym się zamknie, Rada Powiatu, licząca 17 radnych, zobowiązała nas starostów, zarząd powiatu do szukania rozwiązania. W związku z tym opracowaliśmy różne warianty od budowy nowego szpitala poprzez modernizację obecnego i Budowa nie wchodziła w grę ze względu na wysokie koszty, zbyt wysokie, to jest, ale Rada zapytała również, jakie byłyby koszty modernizacji, bo trzeba powiedzieć, że minister zdrowia określił zadania, że do 16 roku
2016 roku.
szpital musi spełniać standardy unijne. I
Czy mieliście taki własny też pomysł jako starostwo, zarząd powiatu, żeby zmodernizować szpital własnymi siłami, tak?
jako Rada Powiatu, tak jest, opracowana koncepcja przy modernizacji.
Dlaczego ta strategia nie doszła do skutku?
Szacunek kosztów przebudowy i dostosowania szpitala to 20 milionów złotych. I Rada Powiatu nie wyraziła zgody na to, gdyż po prostu powiatu nie stać na taki wydatek inwestycyjny. I zobowiązała nas do szukania innego rozwiązania.
Operatora jakiegoś.
Tak, do innego rozwiązania, w tym właśnie już wdrażany w Polsce w tamtym czasie wariant operatorski, czyli przekazania mienia innemu zewnętrznemu operatorowi. Przeprowadzony został przetarg i z tych operatorów, którzy się zgłosili, najlepsze warunki dla szpitala, dla powiatu zaoferowały właśnie Szpitale Polskie, spółka akcyjna z Katowic.
Czy jak mówi przewodniczący protestu, pan Marcin Olejnicki, ta spółka jest niewiarygodna? Czy są jakieś dane, które mogłyby na ten temat wskazywać? Czy układa wam się współpraca wzorowo? Jak pan starosta ocenia dotychczasową współpracę z tą spółką?
Jeżeli chodzi o współpracę, to spółka zrobiła dużo, żeby nadwyrężyć nasze zaufanie, doprowadzając również do stanu takiej naszej krytycznej oceny tej działalności, co wprost powiedzieliśmy akcjonariuszom, że na dzień dzisiejszy zarząd uznajemy za nieudolny, zarząd tej spółki, i uznajemy, że również doprowadza do zagrożenia przerwania działalności tego szpitala. Dowiedzieliśmy się o trudnościach finansowych, chociażby w związku z opóźnieniami wypłat dla personelu czy płatności dla dostawców.
W tej sytuacji, panie starosto, jakie zarząd powiatu podjął działania, aby wymusić na tej spółce dostosowanie się do wymogów i podjęcie właściwych rozwiązań?
W końcówce stycznia spotkaliśmy się z prawie całym akcjonariatem spółki, gdzie wprost poinformowaliśmy o naszych bolączkach w Połczynie, o tych zagrożeniach, o niezadowoleniu personelu, gdyż zarządzanie miało być nowoczesne i spółka miała zdjąć z powiatu ten ciężar prowadzenia szpitala. Przy naszym oczywiście czuwaniu nad całością, bo jest to jedno z naszych zadań, ale do dnia dzisiejszego spółka w pełni z tego się nie wiązuje. I poinformowaliśmy akcjonariuszy, że by zabezpieczyć naszych mieszkańców, nie mając dla nich zaufania, podejmujemy działania, żeby utworzyć swoją spółkę, spółkę powiatową, spółkę leczniczą, jako jednoosobową spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością Skarbu Powiatu, która w przypadku dalszego zagrożenia przejmie szpital, przejmie jego prowadzenie i przejmie kontrakt z Narodowego Funduszu Zdrowia, żeby utrzymywać wykonanie zadania, jakim jest zabezpieczenie zdrowotne mieszkańców.
Z tego, co mi wiadomo, także dokonano zmiany na stanowisku dyrektora zarządzającego szpitalem. Czy może pan starosta bliżej nam przedstawić tą sytuację i przedstawić nowego dyrektora?
Tak. <clears throat> Spółka postanowiła zmienić na dyrektora naczelnego. Został nim pan Adam Bielicki, lekarz, ginekolog, położnik, który do niedawna zarządzał szpitalem powiatowym w Szczecinku.
Panie starosto, kilka dni temu odbyło się spotkanie dyrektora oraz starostów z Radą Zakładową, z przedstawicielami związków zawodowych, na którym dyrektor powiedział, że z tego co mi wiadomo, że zostało stworzone specjalne konto, które zabezpieczy medykamenty dla szpitala.
Tak, potwierdzam. W dniu dzisiejszym również odbyło się posiedzenie Komisji Zdrowia Rady Powiatu, na której to gościliśmy pana dyrektora i sprawy były poświęcone bieżącemu funkcjonowaniu, jak również inwestycjom w szpitalu. I pan dyrektor potwierdził, że została uzupełniona apteka, czyli zabezpieczenie w leki jest, jak również finansowe zabezpieczenie, że to konto nienaruszalne na poczet zakupu potrzebnych leków. Ja myślę, że trzeba również powiedzieć to najlepiej wie personel szpitala, w jakim stopniu były niedobory leków, ale też nie trzeba rozwiać to, że brakowało jakichś podstawowych leków. Nie.
Rozumiem, że to była taka odpowiedź ze strony zarządzających szpitalem na list lekarzy, który został skierowany do dyrekcji oraz zarządu powiatu, o tym, w którym to liście lekarze poinformowali, że zaprzestaną brania odpowiedzialności za leczenie pacjentów w sytuacji, kiedy brakuje podstawowych medykamentów.
Tak, nikt z nas nie chce narażać pacjenta na niepełne zabezpieczenie. Jeżeli były niedobory, to zostały uzupełnione. Trzeba powiedzieć również, że był ten moment niewykonywania wszystkich badań analitycznych w szpitalu, ale one były wykonywane w innych ośrodkach. Niemniej wszystkie badania, które muszą być wykonane na CITO, na miejscu były wykonywane, a to, co było koniecznością, było przełożone do innego laboratorium. Na dzień dzisiejszy wszystkie badania są wykonywane w naszym laboratorium.
Panie starosto, zatem można powiedzieć, że protestujący, że tak powiem, wywalczyli pewne zmiany. Czy wcześniej nie mogło do nich dojść? Co się wcześniej takiego działo, że tych medykamentów brakowało? Jak wyście analizowali tą sytuację? Jak na to patrzyliście? Jak pan starosta się do tego stosunkuje?
Ja nie powiem, że protestujący wywalczyli, dlatego że braki zostały uzupełnione wcześniej. Na pewno nie powinno dojść do jakichkolwiek uchybień. Ja powiedziałem, że spółka nadużyła naszego zaufania, ale na bieżąco współpracujemy z dyrekcją, z zarządem i tak jak powiedziałem, tak nie powinno się zdarzyć, ale to nie jest poprawa sytuacji, nie jest efektem jakiejkolwiek pikiety. To zostało wyrażone niezadowolenie przez personel czy inne osoby, ale niezależnie od tego, czy ono jest wyrażane, czy nie, to i tak nasze działania są nakierowane na polepszanie pracy szpitala.
Czy bezpieczeństwo mieszkańców powiatu świdwińskiego jest dzisiaj zagrożone, jak mówią protestujący?
Mieszkańcy naszego powiatu mają pełne zabezpieczenie zdrowotne na poziomie naszego szpitala, na poziomie poradni specjalistycznych. Pracuje laboratorium, pracuje diagnostyka rentgenowska, pracuje tomograf komputerowy, pracują oddziały. W naszym szpitalu pracuje 48 lekarzy, kilkadziesiąt pań pielęgniarek, położnych, a zatem mówienie o tym, że nasz szpital nie pracuje, nie wykonuje się badań, po prostu nie jest prawdą, a bezpieczeństwo medyczne w zakresie możliwości naszego szpitala jest zabezpieczone.
Proszę.
Jednym z postulatów protestujących było wymówienie umowy dotychczasowemu operatorowi. Czy zarząd powiatu zgodzi się na takie działanie, podejmie taki krok? Jak pan starosta ustosunkuje się do tego postulatu?
Akcjonariuszom powiedzieliśmy wprost, że taka sytuacja, która miała miejsce na przełomie grudzień ubiegłego roku i styczeń, jest po prostu niedopuszczalna. I w przypadku, kiedy doprowadzili ponownie do tego, to rozwiążemy, podejmiemy działania, żeby rozwiązać umowę w trybie natychmiastowym. Stąd wcześniej wspomniane nasze działania równoległe tworzenia spółki powiatowej, która przejęła działalność szpitala. I takie działania podejmujemy. Ale na dzień dzisiejszy podstaw do rozwiązania w trybie natychmiastowym nie ma. I jakiekolwiek nieroztropne postępowanie, rozwiązanie niesłuszne naraziłoby cały powiat na roszczenia tej spółki i zwrotu wszelkich nakładów, a jeszcze poniesienia kar finansowych za niewłaściwe postępowanie w związku z niewłaściwym rozwiązaniem umowy spółki.
Proszę powiedzieć, jakie są koszty rocznego utrzymania szpitala i jak wyglądają wyniki finansowe działalności szpitala w ciągu roku?
W 2012 roku szpital miał kontrakt 11 milionów, zamknął się stratą około 800 tysięcy za 12 rok, w tym na działalności medycznej ponad pół miliona złotych straty. Z tego, co spółka nam sprawozdaje, to oddziałem, który nie przynosi strat, a nawet ma tą działalność zyskowną, to jest oddział wewnętrzny, gdzie jest największa liczba pacjentów, gdzie jest największa liczba leczonych, ale trzy pozostałe oddziały, tak jak chirurgiczny, położniczo-ginekologiczny i dziecięcy, to są oddziały, które przynoszą kilkuset tysięczne straty i zamyka się to ponad tą 800-tysięczną stratą za 2012 rok. Na 13 rok szpital miał kontrakt 10-milionowy, miał również nadpracowania około pół miliona. Te nadpracowania zostały przez Narodowy Fundusz zapłacone. Nie mamy na dzień dzisiejszy jeszcze sprawozdania, bo otrzymamy je do końca marca. Taki jest obowiązek naszego partnera, ale już dzisiaj wiem, że za 13 rok działalność szpitala również przyniosła stratę podobną do 2012 roku. Co to pokazuje? Że konieczne są zmiany w szpitalu. Ta spółka chociaż zrobiła nieroztropny krok przed oddaniem inwestycji do użytku, jakim jest pytanie o ponad 50 osób Czy podlegają ochronie i tak dalej.
Do zwolnienia, tak?
Nie mówiła spółka o zwolnieniach, ale zadała pytanie związkom zawodowym. My jako starostowie wprost przekazaliśmy naszym partnerom, że wyrażamy swój sprzeciw jakimkolwiek ruchom kadrowym, dopóki spółka nie odda nowych oddziałów do użytku. Chodzi nam o to, żeby nie zwalniać personelu, a jeżeli już były odejścia, to w sposób naturalny, na przykład na emeryturę, ale żeby personel przemieszczać do nowo tworzonych oddziałów. Bo z czym to jest związane? Związane jest to z uchwałą Rady Powiatu z lipca ubiegłego roku, gdzie wyraziła Rada po sporach również zgodę na przeprofilowanie naszego szpitala. Tak, tak.
Przepraszam, że wejdę w słowo, ale właśnie ten pomysł, ta koncepcja rozbudowy i przeorganizowania pracy naszego szpitala była podważana.
Tak.
Właśnie słuszne głosy, czy nie ma innego wyjścia i należy iść w tym kierunku?
Powiem tak, my byśmy chcieli też mieć wszystko, tylko że dzisiaj wysokość kontraktowania nakazuje utrzymywać te oddziały, które pozwolą utrzymać zabezpieczenie medyczne w tym stopniu referencji szpitala powiatowego i przeorganizować szpital, wdrażając oddziały, których nie ma w najbliższej okolicy. W powiecie. Na pewno, jeżeli by oddział chirurgiczny nie funkcjonował z salą operacyjną, to na pewno pierwsze zabezpieczenie, bo co jest największą istotą, jest zabezpieczenie medyczne. I stąd izba przyjęć w poszerzonym zakresie z zapleczem zabiegowym. W promieniu kilkudziesięciu kilometrów są szpitale wyższej specjalności i tak proces leczenia przebiega tam. A u nas chodzi o to, żeby to było pierwsze zabezpieczenie i skierowanie do leczenia już w szpitalu wyższej referencji. I co trzeba powiedzieć, bo dlaczego też są takie problemy finansowe szpitala? Dlatego, że dzisiaj przy tym stopniu kontraktowania 10 milionów to w żaden sposób przy wymogach, które nakłada Narodowy Fundusz Zdrowia i on jemu jest obojętnie, czy jest to szpital, który ma 40 milionów kontraktu, czy 10 milionów, warunki musi spełnić takie same. To nie ma siły, ten szpital po prostu będzie się zadłużał. I w naszym szpitalu koszty pracy, koszty płac i pochodnych od wynagrodzeń to jest ponad 70%. Proszę zwrócić uwagę, niespełna 30% zostaje na wszystko inne związane z funkcjonowaniem szpitala.
Tak zbilansować się szpitala w takiej formule się po prostu nie da. I stąd potrzeba trudnych decyzji, ale potrzebnych decyzji, choć one nie są popularne. I to spowoduje, że uruchomienie nowych inwestycji, jak również przeorganizowanie szpitala, również otworzenie innego oddziału i zabezpieczenie zdrowotne mieszkańców pozwoli również nie zadłużać placówki. Żaden podmiot nie pozwoli sobie na dalsze zadłużanie, po prostu nie ma z czego płacić zobowiązań. I kończąc ten wątek powiem, jeżeli będzie spółka powiatowa i doszłoby do rozwiązania z dotychczasowym operatorem, to też będą musiały być podejmowane działania, które będą powodowały usprawnienie pracy szpitala, jego formułę oddziałów, które nie będą przynosić strat, będzie zabezpieczenie zdrowotne mieszkańców i w związku z tym, niezależnie od tego, jaki będzie wariant, czy operatorski dotychczasowy, czy spółki powiatowej z innym na przykład operatorem, to i tak muszą być podjęte działania zmieniające formułę tego naszego szpitala.
Jeśli w dalszym ciągu protestujący będą prowadzili dalsze swoje akcje, jeśli załoga będzie protestowała przeciwko zmianom, które mają miejsce, jakie wówczas decyzje podejmie zarząd powiatu?
Przede wszystkim nie chciałbym, żeby były podstawy do protestów, do pikiet. Drugie, że jeżeli by zaistniało coś takiego, to będziemy wiedzieć na bieżąco, jaka jest sytuacja. Ale trzeba powiedzieć również, że ja o tej pikiecie dowiedziałem się z prasy, jak również z prasy dowiadywałem się o innych faktach. Też uważam, że na bieżąco prowadzimy dialog z personelem i o pewnych faktach też chcemy wiedzieć szybciej, jeżeli jest jakiś kłopot. I apel w imieniu pracowników
Przewodniczący.
wręczał mi organizator protestu, pan Olenicki, o czym się dowiedziałem dzisiaj, że on jest organizatorem, jak się przedstawił. I w imieniu pracowników wręczał mi organizator pan Marcin Olenicki. Uważam, że jest na tyle otwarta atmosfera i sytuacja i dyspozycyjność zarządu powiatu ze starostami na czele, że taki apel może być wręczony przez przedstawicieli personelu.
Panie starosto, chciałbym jeszcze zapytać o jakby taką koncepcję, która gdzieś tam, czy informację, którą zasłyszałem, że jest nowy operator. Czy jest ktoś, kto chciałby przejąć nasz szpital? Czy poznaliście tą nową spółkę, nowy podmiot? Co by pan starosta mógł więcej powiedzieć nam o tym nowym kontrahencie?
O tym za chwilę, ale trzeba jeszcze również powiedzieć, że kiedy konsultowaliśmy na etapie przekształceń z gminami, to dążyliśmy do pełnego uświadomienia potrzeb naszego szpitala i możliwości gmin udziału finansowego.
Mhm. Z gminami, tak? Mhm. Mhm.
Gminy mają swoje uwarunkowania, po prostu nie mają tych pieniędzy.
Tak, tak, tak. Tak.
A sam powiat, tak jak powiedziałem wcześniej, nie był w stanie zainwestować. Rada Powiatu się na to nie wyraziła zgody, ponieważ nic innego nie moglibyśmy robić.
Mhm. Czyli de facto doszłoby do zamknięcia ZOZ-u, tak?
20 To była obawa, tak jest.
Mhm.
Stąd było to wyprzedzające działanie, bo problemem było bieżące funkcjonowanie, które przynosiło straty i problemem były pieniądze inwestycyjne.
Mhm.
Stąd wygrał operator, który najlepsze warunki zaoferował. My go z tego rozliczamy i egzekwujemy te nakłady. Tak jak powiedziałem, ponad 7 milionów na dzień dzisiejszy zostało zainwestowane. A jeżeli by była potrzeba zmiany operatora, to na dzień dzisiejszy również prowadzimy rozmowy.
Mhm.
Proponowany przez panią burmistrz,
Mhm.
to jest poliklinika w Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w Koszalinie, która de facto prowadzi przychodnie specjalistyczne, które w naszym szpitalu również dają zysk, bo na poradnictwie specjalistycznym to jest działalność zyskowna, chociaż zawsze wiemy, że szpital to jest opieka nad człowiekiem, ale jeżeli kontraktujemy finansowo, to mamy przychód i mamy koszty, więc zawsze patrzymy na wynik, bo tą działalność trzeba zbilansować, bo trzeba wypłacić wynagrodzenia i tak dalej.
Mhm. Dają zysk. Mhm. Generalnie. Mhm. Oczywiście. Czyli powstaje pytanie, kto utrzymywałby pozostałe oddziały?
Kto utrzymywałby pracę oddziałów, to jest jedno.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
Drugie, kto prowadziłby inwestycje, kto by sfinansował inwestycje.
Mhm.
A zatem dzisiaj tylko powiedzenie, że prowadzimy
Przychodnie. Mhm.
poradnie specjalistyczne bądź jakiś tam pojedynczy oddział typu wewnętrznego, który również w naszym szpitalu jest zyskowny, nie załatwia sprawy.
Mhm. Mhm. Panie starosto, a w jakiej formie są zatrudnieni pracownicy Szpitala Polskiego?
Są to różne formy. Lekarze w większości, w znacznej większości, bodaj dwie panie doktor są na umowach o pracę, a pozostali w grupie ponad 40 osób są na kontraktach. Na kontraktach są również panie pielęgniarki, ale generalnie średni personel jest zatrudniony na podstawie umów o pracę. I Szpital musi mieć lekarzy. Musi mieć średni personel pielęgniarski, analityczny. I my wiemy, że w naszym szpitalu wynagrodzenia, zresztą to nie dotyczy tylko naszego szpitala, średniego personelu są niezadowalające. My chcemy, żeby były wyższe i wnioskujemy również do spółki. Spółka nam pokazuje, że z racji tej, że ponosi straty na działalności, musi zmieniać tą działalność, przeprofilowywać i na dzień dzisiejszy nie jest w stanie dać podwyżek. W związku z tym za każdym razem na różnych gremiach podnosimy sprawę, żeby chociaż dać waloryzację wynagrodzeń, ponieważ wiemy, że realne płace nie rosną, tylko w wyniku braku waloryzacji one się obniżają. I to jest nasz problem i go również przeżywamy i rozumiemy panie pielęgniarki, inny średni personel.
Rozumiem. Dobrze, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Dziękuję.